Idziemy? To są ważne wybory. Polska ma znowu szansę po 16 latach, żeby zwalić z siebie garb komunizmu. Ten garb deformował całe nasze życie polityczne i deformuje je do dziś dnia. Dosyć.
Łajdacy, którzy rządzą tym krajem, którzy wyciągają z nas pieniądze na swoje rozmaite tam genialne pomysły, czyli do własnej kieszeni, oni mają dwa główne źródła dochodów. Pierwsze to jest akcyza na alkohol i na paliwo, a drugie źródło dochodów to jest przymusowe składki na ZUS. To jest ogromne nadużycie i to jest oczywiście karalne, bo zgodnie z kodeksem karnym, kto przemocą <clears throat> podstępem skłania inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia własnym lub cudzym mieniem, podlega karze więzienia od 6 miesięcy chyba do 10 lat albo coś takiego. W każdym razie z całą pewnością płacenie na ZUS jest dla nas niekorzystne. Proszę Państwa, możemy sobie to łatwo policzyć. Średnia składka na ZUS jest 25,8, narzutu na średnią pensję. Jeżeli to sobie policzymy, ja tutaj będzie bardzo skrótowo, ale Państwo sobie mogą zajrzeć na stronę pjkm.pl albo kupić nasz tygodnik Najwyższy Czas, tam będzie to wszystko bardzo dokładnie wyjaśnione. I Państwo sobie sprawdzą, że ile mielibyśmy po 40 latach, gdybyśmy składali do banku na skromne 4%. Potem sobie policzyć, ile z tego byłoby 4% rocznie dochodu, prawda? I ile wnosiłaby wtedy średnia emerytura. I teraz sobie Państwo zdadzą sprawę, na ile te łajdaki nas wykorzystują. Dlaczego jest przymus emerytalny. A teraz powie ktoś, no dobrze, a zniesiemy przymus, ludzie bardzo mądrze przestaną płacić, no dobrze, a z czego płacić emerytury tym, którzy zasłużyli? Otóż przypomnijmy sobie historię. Historycznie to było tak, że za emerytom składki za komuny nie składano na fundusz emerytalny, którego nie było, tylko inwestowano w przemysł. Czyli budowano jakąś tam hutę, załóżmy Częstochowa, prawda? I tam 25% tej huty było zbudowane za składki emerytów. To teraz mówimy od początku i dlatego nas reżimowa telewizja nie dopuszcza od 15 lat do żadnej dyskusji ekonomicznej, to jeżeli sprzedajemy tę hutę Częstochowa, to 25% sumy powinna iść na fundusz emerytalny. Kochani, jeżeli chcecie coś wiedzieć o tym, co się dzieje w Polsce, to nie liczcie na reżimową telewizję, która kłamie jak może, tylko, proszę Państwa, czytajcie tygodnik Najwyższy Czas, Zajrzyjcie na stronę pjkm.pl, żebyście Państwo... Ja teraz nie mogę Państwu tego powiedzieć wszystkiego, bo ja mam tylko parę minut. Reżimowa telewizja od 15 lat nie pokazuje mnie w żadnej dyskusji. Nie pokazuje dlatego, że my chcemy obalić ten ohydny, wyzyskujący obywateli reżim. I dlatego mamy tylko to jedno źródło. Internet, no i wolna jeszcze resztka prasy.